Jak człowiek przygotowuje się do bycia księdzem, czyli studiuje czy filozofię, czy teologię, to są różne dziedziny. I prawo kanoniczne, i eklezjologia, czyli nauka o Kościele, biblistyka szeroko pojęta, omawiająca Stary Testament, Nowy Testament. Nie trzeba być znawcą każdej dziedziny, bo się nie da. Po prostu się nie da. Jeden wybiera tak zwaną dogmatykę, czyli można rozpatrywać to, w jaki sposób chrześcijaństwo się kształtowało, ktoś inny historię Kościoła bardziej potrafi, ktoś inny ma smykałkę do języków biblijnych, to jest bardzo trudna dziedzina. Uczyć się hebrajskiego, aramejskiego, greckiego, to nie jeden student został powalony, nie tylko na egzaminie. Natomiast niezależnie od tego, jak człowiek się uczy, i nie trzeba być teologiem, nie trzeba nawet liznąć teologii, to można człowieka rozpoznać, czy ktoś jest zanurzony w Panu Bogu, czy ktoś pachnie Panem Bogiem, czy dla niego tematyka związana z Bogiem jest czymś obcym, czy jest czymś naturalnym jak oddychanie. Czyli nie trzeba nawet być tygodnia na teologii czy filozofii. Można być inżynierem, można być profesorem z innych nauk, a można skończyć tylko cztery klasy szkoły podstawowej. Na przykład moja babcia skończyła tylko cztery klasy. Wybuchła jedna wojna, wybuchła druga, stała się sierotą w wieku czterech lat, nie miała mamy, taty, trafiła do takiej rodziny zastępczej. Ale zapamiętałem ją jako osobę, która pachnie Panem Bogiem, która oddycha Panem Bogiem i można z nią o Bogu rozmawiać. Można rozmawiać, nie wiem, o, o, o ziemniakach, albo o kartoflach, albo o pyrach, to tak czy owak czuć Ducha Bożego. W zasadzie o tym mówi dzisiejsza Ewangelia, znaczy między innymi o tym mówi dzisiejsza Ewangelia. Bo kiedy faryzeusze oczywiście podchwytliwie zadają Panu Jezusowi pytanie, które przykazanie jest największe, to nasz mistrz odpowiada, jest jedno przykazanie najważniejsze, miłość. Miłość, która jest ukierunkowana na Boga i na człowieka. I dodaje, kochasz Boga w jaki sposób? Przez godzinę w tygodniu, jak idę w niedzielę na mszę do kościoła? Czy kochasz całym sercem, całą duszą, całym umysłem, całym umysłem? Nieważne, czy ten umysł jest techniczny, czy elektroniczny, czy wirtualny, czy jesteś znawcą sztucznej inteligencji, ale twój umysł cały kocha Pana Boga, który się zna, nie wiem, na wymienianiu żarówek, kopaniu albo na galaktyce, bo jesteś astronomem. To nie ma znaczenia.
Idzie rozpoznać człowieka, którego umysł zanurzony jest w Bogu, który kocha Boga. Idzie rozpoznać serce, które bije dla Ani, w której się młody dżentelmen zakochał, albo odwrotnie dziewczyna w jakimś przystojniaku. Jej serce bije dla niego. To nie ma znaczenia. Nawet jak dla niej czy dla niego bije, to przede wszystkim bije dla Pana Boga. Nawet księży idzie rozpoznać, czy pachną Panem Bogiem, czy się bardziej interesują Netflixem albo nowym serialem na H B O. Jak człowiek nawet nie tyle myśli cały czas o Panu Bogu, tylko Bóg jest kierunkowskazem, to człowiek nawet za długo rozważać nie musi, a i tak ma refleksje Chrystusowe. Więc trochę mówię z żalem też, że czasami idzie rozpoznać, że ktoś Panem Bogiem nie pachnie, a nazywa się katolikiem. Że nie można z nim nawet o Panu Bogu porozmawiać. A jak się gada o pyrach, kartoflach albo ziemniakach, to czuć, że ten człowiek w ogóle nie myśli o Panu Bogu. Nigdy. Że z przykrością to mówię, ale modlę się za takie osoby. Kochaj Boga całym sercem, całą duszą, całym umysłem, a wówczas swoją Anię czy swojego Piotrka też będziesz kochał z całych sił. Amen.